Witam kochani, witam serdecznie, witam ponownie, wasza Miss Racja. <laughs> Kochani, dzisiejszy odcinek będzie o osobach, którym finansowo wiedzie się wspaniale. Do tych osób dzisiaj będę mówiła, do tych kobiet, do tych mężczyzn, którzy noszą na swoich barkach właśnie tą finansową odpowiedzialność za wszystkich dookoła. Ehm, zanim do tego tematu przejdę, chciałabym się Wam przedstawić. Nazywam się Ewa Kotlinska, jestem mówcą motywacyjnym. E, jestem osobą, która sama w życiu e, dokonała rzeczy absolutnie niemożliwych, <laughs> czyli w ten sposób powstał mój autorski projekt, którym teraz z Wami się dzielę. Wierzę w to, że wszystko do tego, co chcemy osiągnąć, czy to jest cel, czy to jest finansowa niezależność, czy cokolwiek innego, mamy, mamy już w sobie, mamy obok siebie. Jest to na wyciągnięcie ręki, tylko po prostu musimy sobie pomóc to znaleźć. Porównuję to do na przykład takiego bardzo częstego e, przykładu z życia codziennego. Pamiętacie, jak się gdzieś wychodzi, zresztą na pewno się z tym identyfikujecie, gdzieś się wychodzi, się krzyczy, kurde, nie mogę znaleźć kluczy, gdzie są moje klucze, gdzie są moje klucze? No i wtedy ktoś, kto jest w pobliżu, mówi, ty, one przecież leżą na stole. I właśnie w ten sposób pomagam ludziom znaleźć e, stabilność, znaleźć swoje drugie ja, znaleźć spokój i wszystko, e, czego wy sobie życzycie. I ja znalazłam to wszystko, jestem, uważam się za zajebiście bogatą <laughs> osobę, zajebiście mądrą, ładną, <laughs> miłą. Słuchajcie, ja po prostu dzisiaj mam no, taki dzień wyjątkowy jeszcze w ogóle, że właśnie tak wstaję rano, słuchajcie, i kto by tak nie chciał, nie? No dobra, to tyle o mnie i zaczynam. Dlaczego wpadłam na taki pomysł, żeby mówić o ludziach, którzy już finansowo mają po prostu tak, że lepiej nie można? Dlatego zaczęłam o tym mówić, ponieważ poznałam takie osoby i one dzielą się na różne grupy. Na takie, które swoją stabilność finansową e, akceptują, uważają za dobrą, te zarobki, obroty są ok. Kolejna część ludzi są to osoby, które są bardzo przedsiębiorcze, ale są na, na początku działalności i są tutaj kredyty. Mm.
I kolejna grupa osób, które myślą o tym, żeby to zrobić. I tutaj jak gdyby finansowe zasoby są, ale czy je zainwestować, bo mogą przepaść. Do tych wszystkich grup osób trzeba dołączyć miłość. Miłość, bo oczywiście jeśli są pieniądze, to miłość też jest. No właśnie. I teraz jaka ta miłość ma być? O tym chciałam porozmawiać. Znam osoby, naprawdę, które przez miłość wpadły w takie problemy finansowe, że niestety no, mają ogromne kłopoty. Ehm, znam osoby, które mają rodziny, duże rodziny i w te kłopoty nie wpadły. Ale to są osoby, które jak gdyby nigdy nie znały inaczej. One od pokoleń są osobami, e, które mają dostatek, e, mają to spełnienie i jak sięgam w ich historię, to tylko wojny ich trochę rujnują, ale trochę tylko, ponieważ oni mają takie zasoby, że mogą sobie z tym poradzić. Kiedyś o tym opowiem, bo to jest bardzo ciekawa historia. I te rodziny, akurat te, które ja znam, to są żydowskie rodziny, które trzymają się bardzo razem i później po wojnie nie wiadomo, to znaczy wiadomo, że ktoś przeżyje na pewno, więc wszyscy z tej rodziny wiedzą, gdzie jest majątek. I ten, kto przeżyje, po prostu idzie po niego, dosłownie go bierze i zaczyna robić na nim znowu majątek. No bo jak wiemy wszyscy, pieniądz robi pieniądz. Ale jest taka grupa osób, o której dzisiaj właśnie chciałam opowiedzieć, która ma dobre zasoby finansowe, no ale nie są one bez dna, bo miliard też się kiedyś skończy, jeśli dochody nie będą generowane na bieżąco, jeśli wydatki przekroczą e, zarobki. To to jest jak gdyby logiczne, co ja tutaj teraz o tym mówię, mm, dla większości. Ale wierzcie mi, że wielu biznesmenów ma z tym kłopot, ponieważ miłość wydaje im się, że jest pieniądz i że ta kobieta czy ten mężczyzna, który z nimi jest, bo to jest bardzo różnie bywa, kto ma pieniądze w tych czasach, że to jest po prostu tylko i wyłącznie bazowane na tym, że ten ktoś ma pieniądze. I jeśli nawet tak jest, to nie jest to żadnym grzechem, ponieważ ym, Na tym mogę też kiedyś zrobić jakiś odcinek, ale to jest dobrze, że potrafimy się dzielić i że ktoś jest, kto potrafi brać to, czym my się chcemy dzielić. Ale właśnie ta miłość, miłość z rozsądkiem, świadoma miłość, ponieważ zadowalanie kaprysów nie jest miłością. Słuchajcie, o czym ja tutaj mówię? Teraz na pewno jest wiele takich osób, które teraz słuchają i myślą sobie, kurde, no faktycznie, przecież ja robię wszystko dla mojego partnera, a ona ciągle, czy on ciągle wymaga ode mnie więcej i to jest już ponad moje siły, ale ja kocham tą osobę i zrobię wszystko, żeby ona była szczęśliwa. No i teraz tak, kiedy ta osoba będzie szczęśliwa? I tutaj już mówimy o różnych inwestycjach w drugą osobę. Ja akurat dzisiaj mówię o inwestycjach finansowych, czysto finansowych, ale można pod to bardzo ładnie podciągnąć inwestycje emocjonalne, inwestycje spokoju, ponieważ na przykład taka osoba może nam mówić też, że nie jest spokojna, dopóki ty nie będziesz spokojny. No to ty jesteś spokojny, ale ta osoba ci wmawia, że nie jesteś spokojny. No i takie masło maślane. A że ja tutaj mówię konkretnie dzisiaj o pieniądzach, to powiem Wam, że osoba ma już wszystkie dobra, już dom, samochody, biżuterię, nie pracuje. No wszystko jest na takim poziomie, o jakim w Polsce nielicznym osobom się udało do tego poziomu dotrzeć. Ale nie martwcie się, niedługo tam <laughs> dużo z Was będzie. I słuchajcie, w takim momencie ta osoba, która zarabia, myśli sobie, jego, jej lub jego ego jest tutaj troszeczkę e, takie szczypane. A zobaczymy, czy jeszcze to dla mnie zrobisz, a zobaczymy, czy jeszcze to dla mnie zrobisz. I w tych momentach, słuchajcie, zdarza się, że splajtujemy. E, możemy mieć dla tej osoby to wszystko, o czym wcześniej mówiłam. Ta osoba chce później dom, wakacyjny dom, poza krajem, w którym mieszka. No i oczywiście to się da zorganizować. I jest ten dom dla tej osoby kupiony. Po czym osoba w, ta, w swoich okolicach, to jest naprawdę, bazuje na, na historii prawdziwej. Okolice, w tych okolicach, gdzie jest ten wakacyjny dom, ponieważ ta osoba nie pracuje, tylko jedna osoba pracuje, tylko z tej drugiej się spełnia zachcianki, bo się ją kocha, to ja podkreślam, bo inaczej byśmy tego nie zrobili.
I słuchajcie, poznaję te osoby wokół i na przykład przychodzi do domu, do takiego partnera i mówi: ale słuchaj, tamci mają basen, ja też chcę basen. No to zaczynamy sprzedawać jeden dom, kupować drugi, z basenem oczywiście. No ale później się okazuje, że w tym nowym kupionym domu to jest kuchnia inna i tam różne rzeczy trzeba przebudować i tak dalej. I to wszystko ci ludzie z miłości robią. No i mam już ten dom z basenem, z tą idealną kuchnią, z tym trotuarem, no ze wszystkim, co możemy sobie wymyśleć, ale co się okazuje, poznajemy znowuż kogoś i chyba ten ktoś ma większy basen. Słuchajcie, paranoje dochodzą do tego stopnia, tutaj możecie mi wierzyć lub nie, że idzie się do takiej osoby i się mierzy ten basen. Do tej osoby, której się zazdrości. Mierzy się ten basen, fizycznie go się mierzy. Wraca się do domu, mierzy się swój i jest się obrażonym, że ten basen <laughs> jest mniejszy od tamtego. No i znowu trzeba kupić inny dom. I wiecie, i tak można w kółko. Więc ja teraz dzisiaj mówię do osób, które mają sytuację finansową wspaniałą, ale kurczę, coś w tej sytuacji mówi im, że tutaj coś nie działa za dobrze. I uważam, że ten problem <laughs> absolutnie jest do rozwiązania, bo miłość miłością, ale wykorzystywanie i niewiedza, w co się wplątujemy, później ta, ta, ta osoba będzie miała na pewno do nas pretensje, że przecież to my zawiadujemy finansami i to my powinniśmy wiedzieć, że tego nie można zrobić. Więc słuchajcie, tutaj nieraz osoby, które właśnie zawiadują tymi finansami, nie są w stanie powiedzieć szczerze, że to jest ponad nasz budżet. Oni tak kochają, że chcą tą osobę zadowolić, co jest piękne. Ale dbając o kogoś, musimy o niego dbać, a nie stawiać go w sytuacji, kiedy jego, sytu- kiedy jego stan bytu i twój własny może się bardzo zmienić na gorsze. Więc słuchajcie, ci, którzy mają pieniądze, a pomimo tego mają troski, ja to rozumiem i to można też naprawić. Naprawdę. Więc zadbaj najpierw o siebie, a później o tą drugą osobę. I wtedy będzie wszystko w porządku. Zapraszam serdecznie do kolejnego odcinka. Jeśli Ci się podobało to, co mówiłam, to bardzo proszę o lajkowanie lub o zostawienie komentarza. A chcesz mnie obserwować i być na bieżąco z moimi, jakby to powiedzieć, poradami na życie, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Dziękuję bardzo Wam na dzisiaj. Kochajcie się i bądźcie świadomi, czym jest miłość.